Powieszono zamiast panów kapelusze, palta, laski, a panowie w hucznej sali biją, śmiejąc się, oklaski. O, jak lekko tym wisielcom, gdy pozbyły się nadzienia, wiszą błogo, nonszalancko, aż do końca przedstawienia. Między czapką a kołnierzem wspaniałego generała nie ma głowy, jaka szkoda, że tu głowa nie została. Wyrzuciwszy tłuste ciało, wisi futro wielkopańskie i wspomina, jak biegało po pustyni afrykańskiej. Koło futra w fidrygałach kolorowych. Przy paletku profesorka tkwi w rękawie sweter żony. Pod nim mokra parasolka, nad nim melon wygnieciony. Gdy się skończy akt ostatni, wielkim wrzaskiem finałowym tłum wybiegnie i do szatni szturm przypuści gorączkowy, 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 ale cała garderoba z szumem złym opuści szatnię. Na widownię się poczołga i obwiśle w krzesłach klapnie. Zmiętoszone bezforemne na widownię się ułożą, wiatru klaszcząc rękawami, dumnym się kłaniając lożą. A tymczasem służba w szatni będzie wieszać panów. Niech tak podyndają, niech czekają, aż się skończy głuchy spektakl, aż się skończy głuchy spektakl.